Cześć, ja się nazywam Krzysiek z Anexa. Przyjechałem do Warszawy, do salonu Xland, żeby zaprezentować Wam jedyny taki wózek na rynku. Teraz pokażę Wam pierwszą, najważniejszą funkcję tego wózka, czyli amortyzacja. Cały sekret amortyzacji jest schowany w tym kole. Polega na opatentowanym systemie dwóch przeciwstawnych sprężyn, które są ukryte w elemencie składania, co daje mega fajny efekt, jeżeli chodzi o amortyzację przy zachowaniu maksymalnie kompaktowego wózka po złożeniu. Numer 2. Super kompakt, czyli małe elementy po złożeniu. Zaczynamy od gondoli. Po złożeniu nasza gondola jest najmniejsza z dostępnych na rynku. I mamy to. Trzeci ważny punkt. Kompaktowa, lekka, w pełni wentylowana, mała po złożeniu spaceróweczka. Całe siedzisko rozpinane, w pełni wentylowane plecy. Magnetyczna klamereczka. Bardzo szybkie i proste składanie. Super mały po złożeniu. Czwarty punkt, transformacja. Mamy gotowy wózek po transformacji. W dalszym ciągu to jest ten sam produkt, przerobiony do wersji spacerowej. Świetnie się sprawdza na co dzień. Jest to jedyna spacerówka na rynku z tak dobrą amortyzacją. W zestawie dwa komplety kół, większe i mniejsze. Możemy sobie założyć dowolnie, w zależności od potrzeb i po jakim terenie będziemy się poruszać. Wózek jest tak mały po złożeniu, że spokojnie możemy go zabrać na pokład samolotu. Wybierz kolor swojego wózka w salonach Xland. Zapraszamy serdecznie.